Medytacja. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Tak mało wiemy, Maryjo, o Twoich ostatnich chwilach na ziemi i o sposobie, w jaki zostałaś wzięta do nieba. Nie wiemy, ile lat przeżyłaś na świecie. Są bibliści, którzy przypuszczają, że ponad 70, inni, że ponad 60. Nie wiemy, czy zostałaś wzięta do nieba podczas snu. Kościół Wschodni od wieków obchodzi święto Twojego zaśnięcia, czy też wpierw umarłaś, a dopiero potem Twoje ciało zostało zabrane do nieba. Starożytna tradycja mówi, że po otwarciu Twego grobu znaleziono w nim jedynie pęk świeżych kwiatów. Nie mamy również pewności, gdzie się to wydarzyło, w Efezie czy w Jerozolimie. Choć przypuszczamy, że w Jerozolimie, gdzie znajduje się bazylika Twojego zaśnięcia. Nie znamy też przyczyny Twej śmierci. Święty Franciszek Salezy przypuszcza, że umarłaś z miłości i tęsknoty do Twego Syna. Jednak wszystkie te szczegóły nie są ważne. Ważne jest to, że zostałaś wzięta do nieba z duszą i ciałem i że teraz orędujesz za nami przed Bogiem, wypraszając nam łaski i chroniąc nas przed niebezpieczeństwami. Dlatego przychodzisz do nas z nieba w licznych objawieniach, w Fatimie, w Lourdes i w tylu innych miejscach, by nas wzywać do modlitwy, pokuty i nawrócenia i by nas przestrzegać przed skutkami naszych grzechów. I często płaczesz z powodu naszej ślepoty i zatwardziałości. Twój Syn Jezus Chrystus zmartwychwstał i wszyscy, którzy z Nim żyją i w Nim umierają, w dniu ostatecznym powstaną z martwych. Jest to prawda wiary zawarta w składzie apostolskim. Wierzę w ciała zmartwychwstanie. Jesteś jedyna po Twoim Synu, która po zakończeniu misji na ziemi, wyznaczonej Ci przez Stwórcę, zostałaś przyjęta z duszą i ciałem do chwały niebieskiej. Twoje wniebowzięcie jest dla nas potwierdzeniem i gwarancją tej prawdy, jest gwarancją naszego własnego zmartwychwstania.
Jakim smutkiem musi cię napełniać fakt, że nie wszyscy chrześcijanie w to wierzą. Zbawienie duszy, która ulatuje do nieba? Owszem, w to mogę uwierzyć, ale zmartwychwstanie mojego ciała? Tego, które w tej chwili noszę? W to nie wierzę, to przecież niemożliwe, myśli wielu. Jak się to stanie, tego teraz nie wiemy, ale każdy z nas przekona się o tym w swoim czasie i nie naszą rzeczą jest tego dociekać. Ważne jest, że Bóg nam to przyobiecał, a dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Jednak jest to pewne, że Twoje wniebowzięcie wypełniło się w sposób różny od naszego przyobiecanego nam powstania z martwych. My umieramy i nasze ciała ulegają rozkładowi. Twoje chwalebne ciało nie doświadczyło rozkładu w grobie. Stało się tak z dwóch powodów. Z powodu Twego boskiego macierzyństwa oraz Twego niepokalanego poczęcia. Ty, Matko, zrodziłaś Jezusa Chrystusa i dzięki temu przez Twe Boże macierzyństwo byłaś i jesteś w sposób szczególny złączona z Nim i z Jego ciałem, które przecież nie uległo rozkładowi po śmierci. Jego ciało powstało z Twojego ciała. Twoja krew płynęła w Jego żyłach. Czy mogło Twoje ciało podzielić los naszych grzesznych ciał i ulec procesowi, którego samo wspomnienie napawa nas wstrętem? Czy mogło to być wolą Twego Syna, który tak bardzo Cię umiłował? Z pewnością nie. Skoro posiadał On moc, by zachować dziewictwo Twego ciała podczas wcielenia i swego narodzenia, mógł też i chciał zachować je od rozkładu. Zaiste owa głęboka łączność między Twoim a Jego ciałem daje nam pewność, że podzieliło ono przeznaczenie ciała Chrystusa, które nienaruszone powstało z grobu w dniu zmartwychwstania.
Ponadto rozkład ciała jest skutkiem grzechu. Będąc niepokalanie poczętą, będąc samym niepokalanym poczęciem, jak powiedziałaś o sobie Bernadecie Soubirous w Lourdes, nie mogłaś być dotknięta rozkładem, tym bardziej, że w wyniku szczególnego Twego przywileju nigdy w życiu nie popełniłaś żadnego, nawet najmniejszego grzechu. Grzech jest śmiercią duszy. Rozkład jest śmiercią ciała. Nie mogłaś zaznać rozkładu, skoro nigdy nie popełniłaś grzechu. W ten sposób Twoje wniebowzięcie, Maryjo, zawiera w sobie, jeśli tak można powiedzieć, aspekt indywidualny wypływający z Twej jedynej i niepowtarzalnej relacji osobistej z Chrystusem. Ale ponadto ten fakt ma wielkie znaczenie w stosunku do każdego z nas i do całego Kościoła. Twoje przywileje, którymi zostałaś obdarowana przez Boga, a które charakteryzują całe Twoje życie na ziemi oraz zabranie Cię do nieba, mają znaczenie uniwersalne dla wszystkich, którzy żyją w jedności z Chrystusem, w Jego Kościele. Ty jesteś przecież z woli Twego Syna Matką Kościoła i przebywasz w niebie, skąd nieustannie orędujesz za nami. Twe macierzyństwo w ekonomii łaski trwa nieustannie. Mówi o Tobie Sobór Watykański II, poczynając od aktu zgody, którą przy zwiastowaniu wiernie wyraziłaś i którą bez wahania zachowałaś pod krzyżem aż do wiekuistego dopełnienia się zbawienia wszystkich wybranych. Albowiem wzięta do nieba, nie zaprzestałaś tego zbawczego zadania, lecz przez swoje wielorakie wstawiennictwo ustawicznie wyjednujesz nam dary zbawienia wiecznego. Dzięki Twej macierzyńskiej miłości opiekujesz się braćmi swego Syna pielgrzymującymi jeszcze i narażonymi na trudy i niebezpieczeństwa, póki nie zostaniemy doprowadzeni do szczęśliwej Ojczyzny, do nieba, gdzie Ty przebywasz i czekasz, by wziąć nas, strudzonych pielgrzymów, w Twoje matczyne ramiona. Dlatego też Kościół stosuje w odniesieniu do Ciebie tytuły orędowniczki, wspomożycielki, pomocnicy, pośredniczki.
Twój Syn, Jezus, przed męką i śmiercią powiedział do swoich uczniów: W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przygotować wam miejsce. Ty, Matko, wraz z Nim przygotowujesz nam to miejsce, bowiem gdzie jest Twój Syn, tam jesteś i Ty. Co jest Jego wolą, jest też wolą Twoją. A On przecież narodził się i umarł po to, by nam to miejsce przygotować i do Niego nas doprowadzić. A Ty współpracujesz z Nim. Twój stan chwalebny pozwala Ci poświęcić się bez reszty tej misji matczynej, która Ci została dana z woli samego Boga. W świetle Bożym widzisz i znasz wszystkie nasze potrzeby, nasze trudne sytuacje, nasze pragnienia, zamiary i słyszysz nawet najmniejsze nasze prośby, modlitwy i westchnienia. Nieustannie przedstawiasz Twemu Synowi wszystkie nędze świata, aby zjednać dla Niego skarby Bożego miłosierdzia. Czy Twój Syn może odmówić jakiejkolwiek Twojej prośbie? Czyż nie nazywamy Cię wszechmocą proszącą? Bierzesz w swoje ręce cierpienia wszystkich chrześcijan. Królowo w niebo wzięta, Królowo pokoju, ucieczko grzeszników, aby je ofiarować Jezusowi, który je włącza w ofiarę swojego krzyża. Święty Bernard modlił się: Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Czyż nie jest tak, że każdy z nas doświadczył już wielokrotnie Twojej pomocy i wstawiennictwa? To dla nas stanowi powód nie tylko głębokiej wdzięczności, ale też źródło niezłomnej nadziei. Ty w swojej macierzyńskiej postawie nigdy się nie zmieniasz. To my możemy się zmieniać, Ty nigdy. To my możemy zejść z drogi zbawienia, zapomnieć o Twojej miłości do nas. Ty nigdy nie przestaniesz być dla nas najczulszą matką.
Jeżeli pomagałaś nam w naszych sprawach w przeszłości, będziesz nam pomagać i w przyszłości. Przedstawiamy Ci zatem, Matko, nasze rozterki, problemy. Przedstawiamy Ci sprawy świata tak bardzo zagubionego i grzesznego. Sprawy Kościoła miotanego burzami i czekamy z nadzieją. Przedstawiamy Ci sprawy grzeszników, których nasza modlitwa może uratować, jak nas zapewniłaś w Fatimie. Nawet pośród niezliczonych codziennych trudności nie powinniśmy tracić pogody ducha i pokoju, pisał papież Benedykt XVI. Świetlisty szlak w niebowziętej jaśnieje jeszcze bardziej, kiedy wydaje się, że na horyzoncie gromadzą się ponure mroki cierpienia i przemocy. Jesteśmy pewni, że z wysoka Maryja strzeże naszych kroków z czułością i troską. Uspokaja nas w godzinie ciemności i burzy oraz podtrzymuje nas swoją matczyną ręką. Ty, która żyjesz w niebie, jesteś zawsze z nami, także tu, na ziemi. I nigdy nas nie opuścisz.